W 2012 pewne stare babcie śpiewały Koko, Koko, Euro spoko. Pomimo tego, że wygrały plebiscyt SMS-owy na piosenkę do Euro 2012, ktoś powiedział, że nie, fajnie, wygrałyście, ale to nie będzie ta piosenka.
No nie.
No to u mnie jest inaczej. U mnie to, co zagłosujecie, to wygra. A głosujecie, co zrobić z tą serią minifigurek.
Choose your destiny.
Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale Czus Jor Destiny. To format, kiedy ja czasem daję w wasze ręce możliwość wyboru jednej z opcji z trzech, co będę robił z daną rzeczą. Na przykład były już różne rzeczy. Była na przykład Spider-Man, gdzie budowałem mecha i budowałem, wiecie, pojedyncze pojazdy, nie wiedząc, jak to się finalnie złączy w mecha, i finalnie na odcinku końcowym budowałem go na żywo na waszych oczach, sam nie wiedząc, jak to się skończy. Kilka było takich rzeczy. I dziś znów do tego wracamy, tym razem jednak z serią minifigurek o tematyce zwierzęcej. Jest to wyjątkowo wdzięczna seria pod kątem budowania, bowiem wiecie, jak w jednej dostajemy, nie wiem, Cezara, Cieśle, jakiegoś fitnessa, jakiegoś strażaka, jakiegoś kosmitę, to jest ciężej to powiązać fabularnie niż wszystko z jednej serii.
Sarny, dziki.
I oczywiście mam dla was trzy propozycje i te trzy propozycje wam teraz dam i głosujemy do... Przez to, że teraz jest fabularnie zaburzony te długie weekendy i to wszystko do czwartku do wieczora. Czyli głosy oddane tu w komentarzach do końca dnia czwartkowego, to jest do czwartku do wieczora. 8 stycznia będą się liczyły i to, co zbierze najwięcej głosów, będzie przeze mnie realizowane. A te pomysły to: numer 1. Tak sobie pomyślałem, że wiecie, ja od lat kupuję te figurki w zaufanym sklepie, którym jest sklepklocki.pl i to nie jest żaden hashtag reklama, żaden hashtag współpraca, nie, ja po prostu ich lubię. I przy okazji nigdy mnie nie zawiedli, a tak jak na przykład w przypadku serii Dungeons and Dragons nawet poratowali, kiedy tych figurek nigdzie już nie było dostępnych. I tak pomyślałem, sklep, sklep klocki, sklep, sklepklocki.pl, sklep, sklep klocki. A gdyby zrobić tą serię, że każda z tych figurek dostaje swój własny sklep. Kiedyś kupiłem podwozia do
Szybko, nie mam całego dnia.
ciufci, te od zestawu Disneya. Mam ich dość sporo, żeby zrobić takie, wiecie, sklepy w stylu food trucki dla każdego z tych zwierzaków. Co będzie w środku oferowane?
Miał, kurde.
To już będzie zależało ode mnie, ale od was zależy, czy waszym zdaniem pomysł na 12 sklepów typu Foodtruck, typu jeżdżących na kółkach, to dobry pomysł? To był pomysł numer 1. Numer 2. Numer 2 to pomysł, który nasunął mi się jako pierwszy, bo dla mnie seria zwierzęca to jest oczywista oczywistość. Żeby nie być gołosłownym, ostatnio miałem ten zestaw przecież Z tą maszyną i tutaj mamy przecież chociażby Fabuland. Nie jest to taki Fabuland, jaki bym sobie wymarzył, jaki bym sobie wyśnił, jaki był moim Fabulandem ukochanym z dzieciństwa, ale dalej jest Fabulandem. Skoro Lego chce się bawić w tą modłę, no to zróbmy. Pomysł numer 2 to Fabuland, ale to 2026. Będę realizował różne rzeczy związane z tym Fabulandem, czy to pewnie głównie zestawy, czy jakieś inne formy, ale clue tego będzie, że to Fabuland, ale jest 2026. To była opcja numer 2. Numer 3 to opcja zgoła inna. Wiecie, tu pierwszy pomysł super, sklepiki fajnie, pieniążki, biznesiki, wykresiki. Drugi super, jeszcze słodziej, Fabuland. A trzeci to... Nie mam na to nazwy, więc wymyślę ją teraz za szybko. ZooHammer? Piję to oczywiście do Warhammera, na którym nie znam się w ogóle, więc pozwolę sobie o nim nie mówić, żeby się tutaj nie ośmieszać i nie narażać na wasze komentarze, krytyki i zajechanie mnie w tychże. Ale ja wiem, że w Warhammerze tam chodzi o to, że każdy z każdym się gdzieś tam nawala. No i właśnie, pomysłem numer 3 jest świat, gdzie ludzie tak naprawdę gdzieś nie istnieją, wyginęli na wczesnym etapie tej ewolucji. Światem dzisiaj może nie tyle rządzą, co jest tutaj pełno różnego rodzaju zwierząt i to one, niczym człowiek, toczą tutaj wojny.
Duże kraby przytwierdzone do wielkiego czołgu z kilkoma działami i te działa się chowają.
I każdy gatunek walczy z każdym. Pomysł ten będzie skupiał się bardziej właśnie na jakichś maszynach wojennych, pojazdach i tak dalej. I na czymś takim właśnie, że jest konflikt. I zwierzaki toczą ze sobą wojnę totalną. Do was teraz należy głos. Pamiętajcie, w komentarzach piszecie pomysł 1, pomysł 2, pomysł 3, który podoba wam się najbardziej. Ja te głosy w czwartek o północy równiosieńko zliczam i jedziemy z kolejnym miesiącem tematycznym, z kolejnym rokiem. W zeszłym miesiącu kilka tych fajnych pomysłów było. Liczę, że i w tym roku was też zaskoczę, ale tutaj znów wybierzcie swoją destynację. Choose your destiny, wiecie co robić.